I pozwólcie, że jeszcze raz tutaj udostępnię naszą prezentację, ponieważ chcę powiedzieć rzeczywiście o takim narzędziu, które pozwoli Ci być uzbrojonym i świetnie przygotowanym do spotkań, do tego, aby prezentować. Czym ta edyfikacja jest? Zaraz powiemy sobie, czy ktoś z Was słyszał, a może ktoś z Was nie słyszał w ogóle o takim pojęciu jak edyfikacja. Ja kiedy po raz pierwszy słyszałam to pojęcie, było to około 7 lat temu na Akademii Sukcesu, to robiłam wielkie oczy, udawałam Greka. Wydawało mi się, że nie wypada mi się przyznać, że nie wiem, czym ona w ogóle jest. I nie miałam bladego pojęcia. Potem odkryłam, jak to wspaniałe narzędzie i od tej pory bardzo mocno rozmawiam z moimi zespołami o tej edyfikacji, o tym, jak ją wykorzystać. Czym ona jest? Pozwólcie, że powiem o tym, że ona jest rozgrzewką, ponieważ ta edyfikacja sprawia, że kiedy edyfikujemy osobę, edyfikujemy wydarzenie, to my się tak naprawdę rozgrzewamy do tego, aby zaprezentować to, co mamy do powiedzenia, żeby przygotować tę osobę do tego, aby była otwarta, aby była gotowa posłuchać o tych wartościach i o tym, co chcemy tej osobie zaoferować. Na pewno też jest zajawką do spotkania. Zgadzasz się z tym, że to jest takie trochę preludium, wiesz, to mogłabym porównać edyfikację do czegoś takiego jak muzyk, kiedy zanim zacznie grać naprawdę, stroi swój instrument i ta edyfikacja jest takim strojeniem, jest przygotowaniem do tego, aby mówić o rzeczach ważnych i istotnych, aby też poznać drugą stronę i sprawić, że ona będzie gotowa na usłyszenie tej propozycji, którą dla niej mamy. Jest też dobrą i ciekawą rekomendacją, bo my tak naprawdę reklamujemy, rekomendujemy to, z czym przyszliśmy, z rodzajem biznesu, rekomendujemy biznes, rekomendujemy rozwój w naszej organizacji Full Reach, rekomendujemy naszego lidera, rekomendujemy sposób zarabiania pieniędzy, rekomendujemy suplementację. Jest też zapowiedzią autorytetu. Często, zanim w ogóle zaczniemy rozmawiać, to przecież przedstawiamy lidera, z którym przychodzimy na to spotkanie. I każdy, kto czyta zasady Pelikana, doskonale wie, że jedną z ważniejszych zasad z tych 21, z tych 21 jest właśnie ta o tym ekspercie z neseserem. Kiedy ważne jest, aby właściwie wyedyfikować osobę, która dla nas przyjdzie poprowadzić prezentację. I wiemy też z doświadczeń, na pewno każdy z Was wie, że kiedy zrobimy to bardzo dobrze, kiedy się dobrze nastroimy, kiedy dobrze rozgrzejemy naszego partnera, to wtedy zupełnie inaczej przebiega to spotkanie. Czy możecie mi podnieść rękę, że wiecie o tym, że ta edyfikacja rzeczywiście działa i że to spotkanie wtedy jest zupełnie inaczej poprowadzone? Ja wiem, że często mówi się, nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz, a ja w tym przypadku chcę powiedzieć, że bardzo ważne jest jak zaczynasz.
Na pewno edyfikacja musi być prawdziwą historią. Tutaj nie chodzi o to, żebyś snuła jakieś dywagacje na temat, żebyś mówił rzeczy niestworzone, albo wyolbrzymiał, przesadzał, a może jeszcze ściemniał. Wręcz przeciwnie. To musi płynąć z serca do serca i to musi być prawdziwe i chwytliwe. Wiesz, że prawda łapie za serce i wiesz też, że my podejmujemy decyzje, kiedy jesteśmy pod wpływem emocji. Emocjami decydujemy, nie logika tutaj decyduje o tym, że my przystępujemy do projektu, ale często to, co my intuicyjnie czujemy. No i edyfikacja, na pewno zgodzisz się z tym, jest też pokazywaniem wartości. Czy zgadzasz się, że edyfikacja jest pokazywaniem wartości? Ja chcę powiedzieć, że to nie jest żadne urabianie, żadne tutaj stosowanie jakichś gierek, po prostu edyfikacja jest bardzo ważnym narzędziem i ono ma doprowadzić do tego, że na końcu ta osoba zarejestruje się i powie tak i zacznie doświadczać błogosławieństwa i szczęścia z tego, że jest w tej organizacji z tobą jako liderem, jako osobą, która go tutaj zarekomendowała do biznesu, no i z oczekiwaniem na suplementację, która podniesie jakość jego życia. Zgadzamy się. A zatem co edyfikujemy? Tutaj już padło to, co ja chciałam powiedzieć, żeby było jasne. Osobę prezentującą dla nas edyfikujemy. Edyfikujemy też wydarzenia. Właśnie mamy wtorek, właśnie mamy czwartek. Ja myślę, że na pewno zanim zaczniesz dzwonić, zanim zaczniesz przeglądać listę kontaktów, to pomyślisz o tym, co wartościowego jest w tych wydarzeniach, co takiego tam jest, co osoba, którą chcesz zaprosić, znajdzie dla siebie, bo to jest bardzo ważne. Edyfikujemy również biznes MLM jako lifestyle, pokazujemy, jaki to może być sposób życia, pokazujemy, że ten biznes daje nam dochód pasywny, pokazujemy, jak możemy rozwijać swoje kompetencje, jak możemy na flow pracować, pokazujemy, że ten biznes sprawia, że my rośniemy, pokazujemy, że my stajemy się bardziej kompetentni. To wszystko daje nam biznes MLM, no i wolność. Oraz edyfikujemy organizację Full Reach. To jest ta organizacja, która skradła moje serce 7 lat temu. Ja tak naprawdę dołączyłam ze względu na niesamowitych ludzi, którzy są spójni ze sobą, spójni w tym, co mówią. Kiedy patrzyłam, przyglądałam się liderom w organizacji Full Reach w trudnych, kryzysowych sytuacjach i widziałam, jaką oni wykazują klasę, jaką mądrość życiową, to po prostu nie mogłam powiedzieć nie. Ja byłam całym sercem za Full Reach. Także to też jest rodzaj edyfikacji bardzo, bardzo ważnej. No i chciałabym, żebyśmy się na moment zatrzymali i przyjrzeli, pozwólcie, że jeszcze sprawdzę, i przyjrzeli temu, co to znaczy edyfikować osobę, która dla nas prezentuje, czy osobę, którą zapraszamy, żeby poprowadziła prezentację. Po co to robimy? No właśnie po to, żeby sprawić, że ta osoba, ten lider, który dla nas prezentuje, jest osobą wiarygodną. A więc mówimy takie rzeczy o tej osobie, które otworzą serce i głowę tej osoby, tego partnera naszego potencjalnego, tego prospekta.
Dalej, chcemy wzbudzić zainteresowanie. No i oczywiście celem jest zarejestrowanie tej osoby. I uwaga, szukamy tak zwanych wspólnych mianowników, bo pamiętaj, że edyfikujemy tak naprawdę na spotkaniu dwie osoby. Osobę, która dla nas prowadzi prezentację i osobę, którą zapraszamy, bo liczymy na to, dostrzegamy w niej potencjał, licząc na to, że ona będzie z naszym partnerem biznesowym. A zatem szukamy tego wspólnego mianownika, co łączy te dwie osoby, co sprawi, że one będą tutaj ze sobą współgrały, będą się dobrze komunikować i będą się rozumiały. I teraz chciałabym, żebyś jeszcze pomyślał, żebyś jeszcze pomyślała, w jaki sposób ta edyfikacja powinna przebiegać. No i tu nie odkryję Ameryki, wszyscy doskonale wiemy, że identyfikujemy w sposób interesujący, czyli na przykład możemy powiedzieć, wyobraź sobie, że Monika jeszcze 7 lat temu pracowała, nie wiem, 50 godzin w tygodniu, 60 godzin w tygodniu. Wyobraź sobie, że była to osoba zadłużona. A teraz, tak? Albo mówimy zawsze wszystko, co jest zgodne z prawdą, czyli nie dorabiamy tam jakiejś idei, tylko mówimy tak, jak naprawdę było. Z najlepszej strony oczywiście pokazujemy. Też nie mówimy o tym, że Monika lubi pizzę, bo jakby tutaj to nie dotyka naszego problemu, ani jednej strony, ani drugiej nie poruszy, prawda? Nie mówimy, że kocha buty i w sklepie z butami spędziła dzisiaj godzinę, tylko mówimy o tych istotnych dla przebiegu tej rozmowy rzeczach. Pamiętaj. Mówimy realistycznie i merytorycznie. Tak jak powiedziałam, nie o pizzy, nie o tym, ile ma lat, chyba że chcemy to wykorzystać do tego, aby zbliżyć te dwie osoby. Wiesz, bo Monika doskonale ciebie rozumie, gdyż jesteście w podobnym wieku, tak? Mówimy głosem ciepłym, wyważonym, czyli jeśli mówimy entuzjastycznie i z radością w głosie, to nie w taki sposób znowu, żeby jakoś przygasić tego naszego partnera po drugiej stronie. Nie chcemy go zaatakować, słuchajcie, ale chcemy, żeby naprawdę czuł się dobrze i broń Boże, żeby też nie czuł się jakoś umniejszony. I podkreślaj te fakty, które mogą zainteresować naszego partnera. To znaczy, jeżeli po drugiej stronie zapraszam na rozmowę sportowca, to będę mówiła o takich rzeczach, które będą łączyć tego sportowca z moim liderem, prawda? Jeśli wiem o tym sportowcu, że on jest przedsiębiorcą, że od 10 lat prowadzi swój biznes, że jeszcze gdzieś tam prowadzi siłownię i tak dalej, to będę właśnie zmierzała do tego, aby wybrzmiało to, że mój lider rozumie doskonale problemy, wyzwania tego mojego sportowca i będzie mógł przyjąć ten sportowiec właśnie uwagi od tego lidera, który będzie prezentował. Czy to jest jasne, słuchajcie? Jasne. Czy ktoś ma jakieś pytania?
Nie mamy. No to cudownie, to ja mam. To teraz uważaj. To teraz uważaj, zadanie dla ciebie. Piłka jest po twojej stronie i wybierz osobę, z którą najczęściej pracujesz. Niech to będzie twój lider. Napisz imię tego lidera i teraz uwaga. Napisz edyfikację swojego lidera, ale zrób to na dwa sposoby. Czyli twój lider prezentuje dla potencjalnej partnerki, którą jest kobieta. Ta kobieta lubi sport, zdrowo się odżywia i ceni rozwój osobisty. Co w takim razie prawdziwego, co w dobrym tonie powiesz o swoim liderze, o swojej liderce takiego, co będzie łączyło zarówno prezentera, jak i prospekta? Co takiego powiesz o swojej liderce? Proszę, napisz taką edyfikację teraz. Dajmy sobie na to 2 minuty, dobrze? Czy potrzebujemy jeszcze minuty, czy już ktoś chciałby odczytać tę edyfikację?
Kto jest gotowy, bardzo proszę, żeby włączyć mikrofon i tutaj przeczytać prezentację, przeczytać to, co przygotowaliście. Bardzo jestem ciekawa waszych liderów. I już się cieszę na myśli, jakie to cudowne rzeczy o nich usłyszę. Czy ktoś chciałby, słuchajcie, się podzielić, żebyśmy mogli tutaj się zainspirować, bo może nam by nie przyszły takie słowa?
Ja chętnie,
Słucham?
ja chętnie o mojej upline Monice Grzesiek chciałam.
O, proszę cię bardzo, Magdaleno, dziękuję.
Monika jest ambitną, dynamiczną osobą. Dba o swoje ciało i umysł w praktyce, wykorzystując wiedzę zdobytą na szkoleniach naszej organizacji Full Reach. Ta spójność daje jej konkretne efekty w biznesie.
Dziękuję ci, Magdaleno, dziękuję ci bardzo. Tak. Ktoś jeszcze chciałby, słuchajcie. Podobało się wam? Podobało się? Mnie też. Wszystko się zgadza, prawda? Jest inspirujące, jest ten element taki wspólny, czy jest ten wspólny mianownik. Widzimy to wszyscy. Pięknie. Mamy, że zdrowo się odżywia, że uprawia sport. Monika?
Tak, ja też chcę mojego upline'a wyedyfikować. Leszek imponuje mi tym, że nieustannie inwestuje w swój rozwój, a jego spójność w tym projekcie zdrowotnym potwierdza to, że trenuje na siłowni, że dba o zdrowie, nie tylko zdrowo się odżywiając, ale też świetnie suplementując i ma taką szeroką świadomość odnośnie holistycznego podejścia do zdrowia.
Dziękuję bardzo. Już Leszka polubiłam. A teraz, moi drodzy, spróbujcie zmierzyć się z takim wyzwaniem. Po drugiej stronie macie przedsiębiorcę, mężczyznę, który prowadzi bardzo intensywne życie. Wiecie, jak przedsiębiorcy, w przeciągu na drągu. Nie ma na nic czasu. I naprawdę w drodze wyjątku tutaj dzisiaj tylko jest z tobą na pół godziny, słuchaj. Potwierdziłaś oczywiście spotkanie, będzie twój lider, będzie twoja liderka i ten właśnie przedsiębiorca, który już nerwowo spogląda na zegarek. Słuchaj, jak wedyfikujesz swojego lidera właśnie temu mężczyźnie, żeby on po prostu usiadł, otworzył usta i słuchał, wręcz nagrywał dokładnie to, co zostanie mu powiedziane, żeby był zainteresowany, żeby był zaangażowany, żeby porzucił ten pośpiech i chciał się skupić na tym, co będzie, jaka wartość będzie mu oferowana właśnie tu i teraz. Napisz, proszę cię, taką edyfikację swojego lidera, tej samej osoby, tylko tutaj spójrz na to, że po drugiej stronie siedzi Mężczyzna, przedsiębiorca, który nie ma na nic czasu i żyje bardzo intensywnie w biegu. Jakie cechy swojego lidera podniesiesz? O czym powiesz tym razem? Jaką prawdę usłyszymy? Pamiętaj, trening czyni mistrza. Mistrzu Agnieszko, mistrzu Joanno, mistrzu Magdaleno, wprawiaj się tu i teraz. Potem pójdziesz uzbrojona po zęby, słuchaj, na spotkanie i nic ci nie straszne. Agnieszka ma ochotę, tak? Świetnie, dziękuję ci bardzo, Agnieszka.
Ja powiem o Monice. Monika to kobieta, która ceni sobie współpracę z ludźmi zaangażowanymi, którzy stawiają przede wszystkim na rozwój i zdrowie. Jest konkretna, a jej plan działania zawsze przynosi pozytywne rezultaty.
Dziękuję ci.
Zapraszam na spotkanie.
Tak, czyli pokazujemy skuteczność i tę szybkość, że będzie widział efekty. Mhm. Dziękuję ci bardzo, Agnieszka. Ktoś jeszcze chciałby potrenować tutaj? To idźmy dalej, dobrze? Możemy? Edyfikacja wydarzenia. To kolejne narzędzie, słuchajcie. Ono ma na celu pokazać, jaki cel, jaką korzyść otrzyma, dostanie ta osoba, kiedy zaangażuje swój czas i usiądzie, posłucha tego, co ma jej do powiedzenia. Na przykład Karol Pieczka albo Katarzyna Narloch właśnie jutro na Business Time Live. Powiedz o tym, że to będzie ekspercka wiedza. Powiedz o tym, jakie umiejętności posiądzie, jakie kompetencje zdobędzie, czego się dowie nowego właśnie w czasie tego wydarzenia. I teraz bardzo Cię proszę, jak jesteś już taki wprawiony, taka wprawiona, to napisz edyfikację jednego z Twoich ulubionych wydarzeń. Czy to będzie szkolenie grupowe, czy to będzie Kuźnia Zdrowia najbliższa czwartkowa, czy to będzie BT Live, czy to będzie Akademia Sukcesu w kwietniu. Które z tych wydarzeń tak naprawdę jest bliskie Twojemu sercu, najwięcej Tobie też dało być może kiedyś, dlatego takim sentymentem o nim myślisz, to tym bardziej to właśnie o tym wydarzeniu zaproś kogoś i napisz edyfikację tego wydarzenia. Co ta osoba dla siebie wyniesie, kiedy zaangażuje tę godzinę czasu. 3 minuty.
Czy mamy odważnego na pokładzie? Nie widzę was wszystkich, kochani, więc jeśli jesteś gotowy, gotowa, to proszę cię, włącz mikrofon i czytaj edyfikację wydarzenia. Powiedz, jakie to wydarzenie.
To może ja. Akademia Sukcesu. Zapraszam Cię na Akademię Sukcesu. Dowiesz się wielu konkretnych wskazówek od liderów, praktyków, którzy przeszli już tę drogę i chętnie się z Tobą podzielą.
Dziękuję Ci, Kasiu. Może fajnie byłoby też rozpocząć od tego, dlaczego ja pomyślałam o Tobie, ta edyfikacja tej osoby, która tutaj do nas będzie chciała dołączyć na tej Akademii Sukcesu. Wiesz, Aniu, wiem o tym, jak jesteś, jak dla Ciebie ważny był zawsze rozwój. Pamiętam, jak brałaś udział w szkoleniu takim czy takim, dlatego właśnie pomyślałam o Tobie, bo w najbliższą sobotę jest Akademia Sukcesu. No niesamowite wydarzenie, słuchaj, pamiętajmy o tych emocjach, nie? Jakie nam towarzyszyły. I w czasie tej akademii właśnie usłyszysz taką wiedzę od ekspertów, zobaczysz o tym, jak dzisiaj współczesny świat odpowiada na potrzeby takich rozwojowych kobiet jak ty i być może zdecydujesz się dołączyć do organizacji, którą ja też współtworzę, na przykład. Dobrze. Bardzo dziękuję Wam za zaangażowanie, słuchajcie. Chciałabym teraz, nie chcę mi się tutaj coś zamknąć. Chciałabym na koniec jeszcze powiedzieć o takiej jednej sytuacji, albo takiej sytuacji, może już doświadczaliście takich sytuacji, kiedy są tak zwane spotkania jeden na jeden, czyli ty przychodzisz i prezentujesz biznes. Masz takie sytuacje? Ktoś z Was miał takie sytuacje?
Wtedy nie edyfikujesz, prawda, swojego lidera, tylko właśnie jak teraz rozegrać to, jak zagrać, słuchajcie, jak tę rozgrzewkę przeprowadzić, żeby to spotkanie rzeczywiście poszło po myśli i kończyło się przynajmniej kontynuacją, jeśli nie rejestracją. To chciałam Ci się podzielić takim moim doświadczeniem. Pamiętaj o kilku rzeczach. Po pierwsze, bądź bardzo dobrze przygotowany i nie lekceważ swojego rozmówcy, to znaczy dowiedz się wcześniej, kto to jest za osoba, jakie stanowisko zajmuje, mniej więcej ile zarabia, co dla niego jest ważne, przejrzyj jego Facebooka, bo ja miałam takie sytuacje, kiedy spotykałam się na jakichś wydarzeniach z przedsiębiorcami, no i potem nie znając tej osoby albo znając ją tylko z imienia i nazwiska, stawałam twarzą w twarz i chciałam zaprosić do biznesu, więc musiałam być przygotowana. Musiałam wysądować wcześniej przez rozmowę, poszukiwania właśnie w internecie, kto to jest ta osoba. I wtedy, kiedy przychodzę na to spotkanie, zwykle mówię tak: dzień dobry, jestem bardzo zaszczycona, jest mi bardzo miło, że mogłam się dzisiaj z Tobą, Iwona, spotkać. Jestem pod wielkim wrażeniem, jak weszłam do Twojego banku, jak wspaniale tutaj mnie przyjęto. Twoje pracownice są niezwykle kulturalne. Dziękuję, że tutaj poczęstowano mnie kawą. Od samego początku nawiązano ze mną relację. Ja po prostu widzę, jak Ty wspaniale zarządzasz tym zespołem, w jakiej wysokiej kulturze osobistej. No oczywiście domyślam się, że tutaj wspaniale jako ten menadżer tego banku się realizujesz. Od jak dawna, wiem, że od dawna właśnie budujesz takie swoje zespoły w ramach banków zamieszczonych w różnych miejscach Polski. Jestem ogromnie ciekawa tego, co pomyślisz o biznesie, który mam dzisiaj do zaproponowania, ale pozwól też, że powiem Ci kilka słów o sobie. Jestem w projekcie Duolife od 7 lat, już odebrałam w tej chwili czwarty samochód, a mówię Ci o tym dlatego, że chcę pokazać Ci, że osoba, która pracuje na etacie, potrafi dzięki systemowi, wspaniałemu wsparciu liderów osiągać bardzo szybko tutaj wyniki i liczę na to, że takie wyniki ze swoimi kompetencjami będziesz osiągała tutaj razem z nami. Czyli pamiętaj o tym, żeby też wedyfikować siebie, bo wiesz, przychodzisz na spotkanie, fajna Ilonka była, w świetnej spódnicy, Iwonce się spodobała, tylko co teraz, prawda? Ja tam nie przychodzę jako osoba, która, nie wiem, proponuje spódnicę do zakupienia, czy nie wiem, jest osobą, która tutaj będzie zaraz kolorystką i dobierała jej stroje, tylko chciałabym jej powiedzieć o poważnym, takim międzynarodowym biznesie. I wobec tego, żeby ona mnie mogła poznać, to jakby rewanżuję się, mówię jej miłe rzeczy, to co zauważyłam, mówię, pozwól Iwona, że się zrewanżuję i powiem Ci kilka słów o sobie. Jestem. I teraz wiem, że ważne jest to, nie czujmy się jakoś niespecjalnie skromni, czy nie czujmy, że to jest jakieś faux pas, broń Boże.
Powiedzmy tyle dobrych słów o tej osobie, o tej naszej rozmówczyni, że w zupełnym komforcie powinniśmy wyedyfikować również siebie, żeby ona wiedziała, że ma po drugiej stronie równie ważnego gracza. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze warsztaty. Mam nadzieję rzeczywiście, że skorzystaliście i że teraz trenując tę edyfikację będziecie widzieli, jakie efekty ona przynosi. Pamiętaj, że edyfikacja jest jak strojenie instrumentu, bardzo ważna. Nawet gdybyś pięknie chciał zagrać i wytrenował sobie grę na jakimś instrumencie, jeśli siądziesz do rozstrojonego fortepianu, to nic pięknego nie zabrzmi. A więc nie lekceważ tego narzędzia, trenuj się w edyfikacji, no i życzę Ci oczywiście powodzenia i sukcesów.